Źródła węglowodanów, błonnika pokarmowego, witamin z grupy B, składników mineralnych, między innymi żelaza, cynku, potasu, wapnia, magnezu czy selenu. Mowa oczywiście o nasionach roślin strączkowych, które są idealną alternatywą dla osób, które nie spożywają na co dzień produktów pochodzenia zwierzęcego. Zawierają aż około dwadzieścia pięć procent białka. Rośliny strączkowe zawierają składniki mineralne takie jak potas, fosfor, żelazo, magnez oraz miedź. Są źródłem białka w diecie, a także zamiennikiem mięsa w diecie wegetarian oraz wegan. Obniżają poziom cholesterolu całkowitego w-, we krwi oraz frakcję L D L. Zawierają błonnik pokarmowy, który reguluje pracę jelit i zapewnia dłuższe uczucie sytości po posiłku. Znajdziemy w nich witaminy z grupy B. Jeśli Twoja dieta nie zawierała w sobie roślin strączkowych, zacznij od ich stopniowego wprowadzania. Na początek możesz dodawać strączki w małych ilościach do przygotowanych potraw. Zadbaj o ich właściwą obróbkę przed spożyciem. Ma ona wpływ na poziom strawności oraz zmniejszenie zawartości substancji wzdymających i antyodżywczych. Jak w odpowiedni sposób przygotować rośliny strączkowe do spożycia? Zostaw strączki w zimnej wodzie na kilka godzin przed przygotowaniem posiłku. Gotuj namoczone nasiona w świeżej wodzie, początkowo bez przykrycia, później natomiast na małym ogniu pod przykryciem aż do miękkości. Postaraj się wprowadzać do swojego jadłospisu posiłek na bazie roślin strączkowych przynajmniej dwa trzy razy w tygodniu. Przygotuj z nich kotlety, pasty, farsze, zupy. Przepisy na ich wykorzystanie znajdziesz w Kcalmar Pro. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco.